Witam, szanowne grono graczy. Rivid z tej strony, na wieżach zagłady. Słuchajcie, jak widzicie, gram abażurem, abaturem, wróć. Podjąłem wyzwanie przez jednego z widzów mi rzucone. Rix Szwenk, Rix, mówmy Rick, napisał, żebym zagrał abaturem, podał mi nawet build, niech spróbuj stary. I napisał, co ty na to, żeby wypróbować to, co ci zszykowałem, podaję mi jeszcze mu wyzwanie, bohaterze. <laughs> Jasne, why not? Słuchaj, mam trochę czasu przed snem. Tak więc jest po północy, można sobie siąść wygodnie po streamie, których serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów streama, świetnie jest na hotsie, ponad dwieście ludzi jest super. E, bardzo miło e, mi się dla was streamuje, a, e, hotsa. No i zagrajmy tym abażurem, słuchajcie, to będzie build na push pod szarańcze, czyli innymi słowy pod pierwszym e, punkcikiem e, instynkt przetrwania na szarańcze. E, pod dwójką mamy utwardzony karapaks na tarczę. E, Pod trzecim muła bierzemy, chociaż na tej mapie muł. No dobra, muła. A co można by innego wziąć? Symbiont zapewni. No dobra, gram buildem, który kolega nam rzucił.
Bitwa zacznie się za dziesięć sekund.
Ewolucja potworności. Na kolejnym odmiana dystansowa. Chyba o to mu chodziło.
Pięć,
Bombardowanie, no to na pewno odmiana dystansowa.
dwa, jeden.
I tutaj mamy, wzywamy chmurę szarańczy.
Niech rozpocznie się bitwa.
I na dwudziestym levelu bierzemy pełną ewolucję albo gniazdo. No ale chyba wezmę gniazdo. Będziemy próbowali tu puszować, poważnie puszować. Szarża naprzód. Dobra, ja sobie tym abażurem tu stanę. Hmm, wrzucę tutaj. A tutaj, o, skoczę no. O. Tutaj jest nasz abażur. Tutaj daję wizję. Spróbuję tu zrobić taki masakryczny ten. Od razu ją obroniłem, żeby nie było. Jestem złym abażurem. Uważaj, bo jak on się zaszarżuje na ciebie. Kochanie. O. O, uwaga znowu. A!
Śmierć wszystkim, którzy służą grobodzierżcy.
Na stworka wskoczyłem, ale dobra. <laughs> Zadziałało?
Wybierz
A, nie wybrałem talentu, fuck. Szkoda. Mm, dobra, co my tu jeszcze mamy? A, ładnie. Ty musisz uważać. O! Dupa. Uwaga, uwaga, tutaj. A ja dalej tutaj produkuję.
już prawie czas.
Dobra.
Dobra, wychodzę. Tu za chwilę będzie nam szedł mister Yy, pan Butcher tędy. I hope so. Ktoś tędy na pewno wejdzie, nie? Myślisz, że żeby się przekopać tutaj? Gdzie Butcher?
Naprzód zajmijcie ołtarze w moim imieniu. Taka jest wola władcy kruków.
Ostrzelać bazę wroga! Zruszcie jej fundamenty!
Dobrze, masz tarczę, chłopie. Masz tarczę, uciekaj.
Zgładźcie ich w moim imieniu.
Uciekaj. O shit. O shit. A? Tak?
Zgładź.
Tak? Nie, zniszczyło! Zniszczyło wszystkie! O, szajse. A ja miałem tam miliard ich. Nie wierzę. Ciekawe, czy spanikuję. No, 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 no.
Ta kraina zwróci się przeciwko tobie.
Spanikował. Kurde, ale byśmy obserwowali wielką eksplozję. A to dupa. No szkoda. Zawiodłem się bardzo. E, ale robimy dalej. E, zwiększono moc osłon. Dobra, zwiększono moc osłon. Mm, poczekajcie, teraz będzie na dole, nie? Słuchajcie. Tu robimy bombę teraz. Mam tarczę! No, dupa. No co za mędy, no. Co one się, co ja się tak giną, kurczę. Staram się coś tutaj wyprodukować. Z sensem. Patrzę też na minimapę, żeby nie dednąć. Nie mam, nie mam, moja droga koleżanko. O tak, o tak.
Tak!
Aaaa!
Zgładźcie ich w moim imieniu.
I tak bardzo chcę, żeby ktoś tu wszedł. No wejdź. Wejdźcie tu. Proszę. Dla widzów moich. Muszę im przesłać informację. Eee. <laughs> Coś tu, uciekajcie tędy. <laughs> Lubię takie zasadzki robić. Dobra, tutaj chodziło właśnie o to. Tarcza, jakby coś. W ogóle nie ciśnij.
Bohaterowie, ołtarze wkrótce się wzniosą.
<gasps> Ciągnij go tu. Nie do mnie!
Bądźcie gotowi. Musicie je jak najszybciej zająć. Śmierć wszystkim, którzy służą grobodzierżcy. Dwóch zabitych.
Dobrze.
I to jest właśnie prawdziwa magia.
Mordercza seria.
No od moich wieżyczek. Uwaga. Pułapkens incoming.
Bohaterowie, nadszedł czas zająć ołtarze w moim imieniu.
Lec za nim! A, a, a! Dobrze, dobrze!
Było trochę bezlitosne.
Czekam, aż ktoś... Wstanę sobie tutaj. No! Wejdź! Tak! Jest! Jest! Dziękuję wam serdecznie, kocham was za to. No. Ale się cieszę w ogóle jak dziecko. Naprawdę musiał spierdzielać. A ja tu dalej walczę. Czekajcie. Dobrze. Dobrze. Cholera, nie udało się. Nie mogę dwóch naraz zatować. Ale muł. No, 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 no! Dobra, dobra, ty to zgarniaj. Ładnie! Wasiądę na buczerka.
To ja jestem władcą. Nie pozwolę, by mnie okradano.
No, co za France. Wzięliśmy to. Dobra. Szkoda, że jak wychodzisz, to on, on wraca ci do... A może to to było? Jak wyjdę? Tak, tak, tak. Mm. Cholercia. Dobra, czekam na dychę. Swoją drogą to powinniśmy się przekopać na przykład tutaj. Żeby wysysać expa, nie? Żeśmy tego nie robili w ogóle. Dobra, to teraz będziemy robili tu zasyskę. Więc przepraszam was, że będę lamił, to, bo to pierwszy raz gram od... Ja nie wiem, pamiętam kiedy grałem Abaturem, szczerze mówiąc. Więc musiało to być bardzo dawno. Więc postaram się zrobić wszystko, co tylko mogę.
Znakomicie.
Dobrze! Brawo!
Pośpieszcie się. Ołtarze znów powstają.
Brawo, brawo. Ostateczna ewolucja. O, zaczynamy. Dobrze.
Zajmijcie ołtarze i połóżcie kres gromodzierżcy.
Okej. Szkoda, że ta mapa.
Wiecie, już się walka tam zaczęła. Dobrze! Teraz, teraz, tędy, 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 przyjdź tędy. A. Dobrze, ładnie się wrąbał, ale niestety przestała żyć nam. Nie mam jak to.
Władco kruków, czeka cię straszliwa śmierć.
Pali, no. Wzięli.
Takie jest prawo Nexusa.
Smutek mnie ogarnął. Szkoda, że ta mapa, bo na tej mapie właśnie bardzo mało można zrobić. Znaczy jak się zrobi, to to w sumie nie ma to takiego znaczenia. Znaczy wiecie, o co chodzi. Po prostu one, można je przejąć ponownie, nie? I dobra, to teraz powinno być... A, to, to ten spot musi być oblegany moim zdaniem. Jeszcze tu spróbujemy zrobić małą zasadzkę. No, pięknie!
Zgładzony.
Brakowało tych punkcioków, trochę punktów.
Esencja niższego rzędu.
Dobra.
Wartość znikoma.
Esencja niższego rzędu, wartość znikoma. Wartość znikoma. Okej, okay, szarańcza. Mogą robić masakrę. Okej.
Przemieszczanie.
Przemieszczanie. Coś to będę się bardzo szybko przekopywał. Eee, zlamiłem to.
Ty, wzmacniaj się. Ulepszaj. Bohaterowie, przygotujcie się. Ołtarze powstają.
Coś się... <laughs> Jeszcze, jeszcze! Leczę cię! Achilio! A teraz to już nie trzeba, nie mam kurde, kurde kogo. Oh my god, widzisz to? A, to na niego mogę tylko skoczyć. Ech, dawać go, dawać go.
Zajmijcie ołtarze. Nie zawieźcie mnie.
Poniosłeś stratę, władco kruków, i nie będzie ona twoją ostatnią.
No nie mogę tutaj postawić, kurde.
Władco kruków, nie jesteś tu już mile widziany.
A goście się zaspali, całkowicie zaspali. Niech to szlak.
No, nie chcą tego wygrać. Bam. No, niestety.
Straciliśmy wieżę.
Nie bronią. Smutek mnie ogarnia. Hmm. No i dupa.
Bohaterowie, otworzyłem obok naszej bazy tunel, który prowadzi na środek pola bitwy. Wykorzystajcie go dobrze.
Co? To znaczy, wiedziałem, że to potrafię. Ja też otworzyłem swój tunel.
Twierdza zniszczona. Dobra robota.
Hmm. Za bardzo też nie ma co, co tutaj montować. Oni są ślepi. Wiecie.
Straciliście twierdzę. Tak! Zgładźcie ich w moim imieniu. Bohaterowie, ołtarze powstają.
O, chmara szarańczy.
Przygotujcie się.
No to ja tutaj próbował zniszczyć to. Siedząc tu. Poszła chmara szarańczy. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Taka totalna anihilacja. Butchera, butchera, dobra.
Się sam.
Ach, skubane.
Ołtarze powstały.
Patrz, jak szarańczą niszczę.
Natychmiast. Twierdza zniszczona.
Władco kruków, twój czas dobiegł końca.
Idę. <laughs> Oh yeah!
Ołtarz jest nasz. Ostrzelajcie gromodzierżcę.
Jak to gdzie jestem? No, niszczę.
Poniosłeś stratę, władco kruków, i nie będzie ona twoją ostatnią.
Niszczę, no niszczę. <laughs> Jak to gdzie jestem, no? Ja wiem, że on liczył na mnie. Mnie pokochał ostatnio. Szarańcze. Zostawcie moje szarańcze! Przebrzydłe kreatury. Idę, cisnę. I tak wezmę to. Mła, ha, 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 ha.
Puszczę tu szarańcze. Z tego względu, że one dość ostro karają też. Dobrze. Broniłem, przejąłem. Jestem z siebie dumny. Zejdę jeszcze tutaj, pomogę. Mogę na pandę iść.
Śmierć wszystkim, którzy służą grobodzierżcy.
Dobra, panda padła. Znaczy ten skubaniec padł. Ach! Proszę bardzo, ja się tu przekupuję. Uwaga. Pyk. Hehehe. Jestem. I wypuszczę szarańcze. Wow, napór! Dobra, dobra.
Twierdza zniszczona. Ołtarze ponownie wyłaniają się z czeluści.
Hmm. Dobra. To ja muszę gdzieś bliżej się przekopać. Nie mogę, to przejdę. <laughs> Uwaga, idę. Tworzę gniazdo szarańczy, o tak. O tak, jeszcze mida trzeba będzie zgarnąć. Ty, właściwie to ja mógłbym się przekopać nawet gdzieś tutaj. Dobra, idę. Nadchodzę!
Bohaterowie, śpieszcie się. Nie pozwólcie, żeby sługi grobodzierżcy dotarły do ołtarzy przed wami.
No dobra.
Twierdza zniszczona.
O!
Dobra robota.
Eee!
Załatwmy. O, wszystkie sześć wież. Rozpocznijmy zatem ostrzał grobodzierżcy.
Przekopuję się!
Odbiorę ci grobodzierżcy.
Abatur Rules, Abatur Pro! Uwaga!
Tak jak wszystko inne.
O! Proszę bardzo.
Bohaterowie, zgarnijcie się Babeda.
<laughs> O rany. <laughs> Jakie jaja!
Pokażcie grobodzierżcy moją moc.
Boże święty, to są jaja normalnie. Co tu się dzieje? Co tu się w ogóle dzieje?
Zniszczcie.
Moi kochani. Czy dałoby się rozwalić to? O mój Boże.
To chyba była wasza twierdza.
No cóż. Śmiesznie jest. Bardzo śmiesznie. Do przybycia. Dobra, mam, mam mega power teraz, żeby się przekopać. Czekajcie, muszę, muszę... Hmm. Co naprawiamy? Dobra, to siebie naprawimy. Sorry, dude. Niestety.
Hmm. Wiecie co? Zrobimy to tak. Się przekopię tu. Przejdę tędy. Zostawię gniazdo szarańczy tutaj. Puszczę szarańcze. Przekopię się tu.
Bohaterowie, ołtarze powstają.
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Przygotujcie się.
Organizm Abatur. Patrzcie, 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 patrzcie. Patrzcie, co się dzieje.
Skupić atak na tym bohaterze.
Rzuciło mnie.
Zajmijcie ołtarze. I zawiedźcie mnie. Twierdza wypadła z gry.
O fuck!
Straciliście twierdzę.
Władco kruków, nie jesteś tu już mile widziany.
No ale rozwaliłem.
Skupić atak na tym bohaterze.
Dobra, daj, daj się, daj się, kochanie. Dobrze. Dobrze, dobrze, dajesz, dajesz go, dajesz go.
Twierdza zniszczona. To było trochę bezlitosne.
Ach!
Zniszczył twierdzę.
No dobra. Chodzę tutaj. <laughs> Ale, ale akcja. Dobrze, dobrze, ja będę dźgał. O. O. Fuck, sorry babe. I'm so sorry. Dobra. Ale oni nie myślą, nie? Za bardzo. Muszę, muszę tutaj postawić strażników.
Ołtarze ponownie wyłaniają się z czeluści. Twierdza zniszczona. Dobra robota.
Dobra, oddalę się troszkę tutaj. Zrobię ewolucję potworności. Cholera.
Zajmijcie ołtarze i połóżcie kres temu grobodziełu.
Aaaa!
No you stupid bitches, brońcie tego!
Morderczej serii.
Boże święty, tylko dlatego, że rzuciła na mnie. A, jakiś czar. Boże święty, większość wzię wzięli. Większość ja wziąłem.
Ta kraina zwróci się przeciwko tobie.
Tego, tych, tych, tych wieżyczek. Ale mamy, mamy, mamy jeszcze dwa. <laughs> Jezus. Mamy jeszcze dwa. No. Ja pitole, jaka akcja. Co się w ogóle dzieje, powiedzcie mi. Butcher wchodzi. No, Kiraj. Kiraj, Kiraj ją jeszcze. No ja już się pojawiam, siedem sekund. Weź, weź, weź to, weź, weź to, weź to. Tylko weź, weź, weź do środka. <laughs> Zabij ich wszystkich. <laughs> Halo. A nie mogę, nie, nie mogę, weźcie jeszcze to, nie.
To chyba była wasza twierdza.
O shit, nie obroniłem. O, dobra, dobra, ewolucja potworności. O, przekopuje się gdzieś tu.
Wzmacniaj się. Ulepszaj.
Jezus Mary, ale masakra to jest jakaś. Totalna anihilacja, słuchajcie, co tu się w ogóle wyprawia? To ja nie wiem, nie. Te dalsze stworki zabił. Ja zabroniłem to. Dobrze. Patrzcie, co tu się dzieje. Ja pipcona.
Twierdza zniszczona.
Symbiotyczna nawiązana. Twój stan ulepszony. Określanie najlepszej drogi.
Hmm. Nie tu.
Znakomicie. Pośpieszcie się. Ołtarze znów powstają. Dwóch zabitych!
Jednak jest z ciebie jakiś pożytek. Do przyjęcia.
Twierdza wypadła z gry. Oto ponownie wierzę na <laughs> Wspaniała śmierć.
Sekwencja się
<laughs> Boże. <laughs> Tak się, tak się skupiłem na tym meczu, że prawie nie, nie mówiłem, sorry. E, po prostu to jest absurd, co tu się wydarzyło. Oh my god. Ja tak lamiłem tym, tym abażurem. Ale, ale ten mecz po prostu przejdzie do historii po prostu głupoty, nie? Och, super się gra tym abażurem, abaturem, mówmy, bo się przyzwyczaję jeszcze. E, I, i naprawdę fajny build, fajny build.
Epicko.
W szczególności jak się przekopałem, rzucam te wszystkie, tą, tą chmarę szarańczy, czy co to jest, i, i, i e, masakrycznie atakują e, zdystansowo. <laughs> O, G G Aba, jest! Słuchajcie, moi drodzy, ogólnie chcę was jeszcze zapytać na sam koniec, co myślicie o tym przycisku wyjdź, bo w sumie pokazuje, pokazuje się dość szybko i dużo ludzi rezygnuje z rozdawaniem punktów. Tutaj to jest naprawdę niesamowite. Chyba siedem osób dało punkt. Ale tak normalnie to ludzie wychodzą i nie dają. Myślicie, że to był błąd? Czy dać go może troszkę później, żeby ludzie jednak dali ten punkt? Dajcie znać, co myślicie. Dzięki za build. Ta, tak wyglądało moje lamienie abaturem. Sorry za brak jakiegoś komentarza, tylko takie skupienie. A, a, ale ewidentnie abaturem trzeba się bardzo mocno skupić. No ale jest z niego bestia, no jest z niego bestia, powiem wam. Tak więc buildzik oczywiście wam rzucę, postronujcie, zobaczcie. Ale jednak ja jestem też zdania, że, że na niektórych mapach on się nie nadaje, bo trzeba mieć jednak osobę, która jest właśnie, dzierży ten klucz, na wieżach zagłady w szczególności, ale widzicie, gracze tak grali, że w ogóle nie przychodzili tam nawet. Myślę, że w takim bardziej zaawansowanym graniu to nie ma to prawa bytu, żeby się przekopać i wziąć, bo ludzie po prostu ogarniają bardziej. No, no ale paradoksalnie wygraliśmy tam. Właściwie to Butcher, zabijając ich przy tych, przy tym bossie, to zrobił kawał dobrej roboty, nie? Absurdalna gra, ale się świetnie bawię. Mam nadzieję, że wy też. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Kłaniam się nisko. Hej.